Kurde no. Już mówię, wracam do domu, nie? Przejechałem sobie w inne miejsce. I idę, tak patrzę z daleka, o, w tamtym miejscu, nie? Mówię, kurde, gałęzie wystają, ale tak idę, idę, patrzę, kurwa, zrzut leży, nie? Poznaję zrzuta. O kurde. Ale waleczny bysio. To jakoś mnie dobija, nie? O! Ale odnóg narwał. Ale piękny. Róża mokra. On dzisiaj zleciał. Pieczęć, przepraszam. Jo, świeża jest. Piękny kozak.